Mimo że mogę Cię teraz nieźle zaskoczyć, kask wcale nie został opracowany do lansu i poprawy Twojego wyglądu. Wiem, że co się nie dojedzie, to się dowygląda, ale przede wszystkim chodzi o ochronę Twojej głowy w trudnych sytuacjach. Wypadki na motocyklu crossowym są częste i mega nieprzewidywalne. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nie leciał fajną ścieżką, a nagle bum, jeb, katapulta, kilka kozów, przyciąganie ziemskie zrobiło swoje i już wiesz, jak twarda jest ziemia. Dlatego ważne jest, aby wybrać kask, który zapewni nam najwyższy poziom ochrony. Na rynku dostępnych jest masa różnych wariantów od wielu producentów w cenach nawet do kilku tysięcy złotych. Zostań ze mną, aby przekonać się, czy damy radę znaleźć coś za dwie stówki. Witajcie na kanale bajamoto kropka p l. Jeżeli szukasz swojego pierwszego kasku, to po przekopaniu całego internetu mogło nasunąć się trochę wątpliwości odnośnie nazewnictwa. To jak w końcu? Kask cross czy enduro? W znacznej większości nazwy te stosowane są zamienne, a producenci nie rozróżniają ich na wersję motocrossowe i enduro. Czasem można spotkać się z twierdzeniem, że kaski enduro to te, które mają kształt crossowy, ale są wyposażone w szybę. Jednak uważam, że nazywają się kaskami adventure'owymi. Co tak naprawdę chroni Twoją głowę? Pójdziemy sobie po kolei i omówimy kolejne warstwy konstrukcji kasku dla dokładnego zobrazowania, ile składowych ma wpływ na poziom ochrony Twojej makuchy. Powłoka zewnętrzna. Pod tym, co wielu z Was interesuje najbardziej, czyli grafiką, znajduje się skorupa zewnętrzna. Ta ma za zadanie przyjąć część energii uderzenia i rozproszyć ją po całej powierzchni kasku. Często po grubym kreszu skorupa pęka i wtedy pewnie usłyszysz od znawców: o panie, co za gówno, że pękło. Pęknięta powłoka kasku oznacza rozproszenie i wytracenie ogromnej ilości energii, która była wycelowana w Twoją głowę. Kolejna funkcja to ochrona przed przeniknięciem do wewnętrznych warstw wszystkiego, co lata w powietrzu i może chcieć Cię uszkodzić. Kamienie, gałęzie, skały, meteoryty. Skorupa zewnętrzna najczęściej produkowana jest z poliwęglanu, A B S-u, włókna szklanego lub włókna węglowego. W walce o cenę króluje poliwęglan i przy omawianej półce cenowej na nim pozostaniemy. Zdecydowana większość producentów kasków nazywa go po swojemu, ale właściwości mechaniczne i poziom odporności na uderzenia jest bardzo zbliżony. Względem droższych materiałów ma wyższą odporność na punktowe przebicie skorupy, ale z reguły jest też sporo cięższy.
Wyściółka z E P S-u, wbrew pozorom, to najbardziej aktywny element kasku. Wnętrze wyprodukowane ze spienionego poliestyrenu odkształca się, absorbując znaczną część energii, chroniąc Twój mózg i Ciebie przed przeniesieniem się na poziom rozwoju pierwotniaka. Różne gęstości E P S-u kompensują różne prędkości uderzenia głową i o przeszkodę. Im lepszy kask, tym więcej różnych gęstości. W modelach, które dla Was przygotowałem, po prostu jest. Co wcale nie jest takie oczywiste, bo jak wybierzesz najtańszy kask bez atestu i certyfikatu, możesz spodziewać się co najwyżej styropianu elewacyjnego. Najważniejszą informacją na temat tej warstwy kasku jest to, że raz odkształcony E P S nie wraca do swojej pierwotnej postaci. Pod skorupą zewnętrzną pozostaje pusta przestrzeń, która nigdy więcej nie zaabsorbuje już nawet ciosu pomidorem. Jeżeli nadal nie rozumiesz, co to znaczy, wyjaśnię Ci to prościej. Miałeś grubego kresza i swoją głową chciałeś rozwalić lądowanie hopy? Kask musisz odłożyć na półkę i nigdy więcej już go nie używać albo po prostu wyrzucić. Wiem, że to smutne, ale to prawdziwe. Trzecim kluczowym elementem odpowiedzialnym za bezpieczeństwo jest pasek zakończony zapięciem. Mimo że niepozorny i często ignorowany przez wielu riderów, musi być zapięty, aby kask spełnił swoją rolę. Gleba bez zapiętego kasku może skończyć się jego spadnięciem, a skutków nie muszę nawet tłumaczyć. Walisz głową w posadzkę i modlisz się o boską ochronę. Najpopularniejsze zapięcie w kaskach off-road to Double D. To nic innego jak dwa metalowe D-ringi. Pasek owija się wokół pierwszego, a następnie wraca przez drugie. Tak dociśnięty zapewnia bezpieczeństwo i komfort. Co ciekawe, to jedyne zapięcie respektowane przez federacje sportowe takie jak F I M czy A M A. Czasem można spotkać także wygodniejsze w obsłudze zapięcie mikrometryczne. Plastikowa, ząbkowana taśma wchodzi do wnętrza klamry i opiera się na blokadzie, utrzymując zapięcie. Rozwiązanie wygodniejsze i dopóki nie planujesz startu w zawodach, w zupełności wystarczające. Pozostałe elementy kasku to dodatki bardziej wpływające na wygodę. Wyściółka tworzy wygodny bufor pomiędzy Twoją głową a warstwą E P S-u. W tańszych kaskach cieszymy się z tego, że po prostu jest, a kiedy można już ją wyjąć do prania, to już jest luksus. Czasem zdarza się, że w niskiej półce cenowej producent dorzuci materiał Coolmax, który pochłania wilgoć i to wszystko. Daszek. Jego najważniejszą rolą poza zajebistym wyglądem jest ochrona przed intensywnym słońcem i całym tym gruzem, który leci spod koła motocykla jadącego przed tobą. Jeżeli jest regulowany, to już super. Możesz go wtedy dopasować do swoich potrzeb. Wloty, wyloty, kanały wentylacyjne. W tym przypadku im więcej, tym lepiej. Większe powierzchnie wlotów to więcej chłodnego, świeżego powietrza opływającego Twoją głowę. Za jakość wentylacji odpowiada także kształt kanałów wentylacyjnych w warstwie E P S-u, ale przyjmujemy, że w tym pułapie cenowym jest bardzo podobnie. Teraz, kiedy mamy już podstawową wiedzę, co tak naprawdę w kasku ma znaczenie, nawiązujemy do tytułu filmu.
Jaki kask cross do dwustu złotych? Wybacz stary, ale naprawdę nie jestem w stanie zaproponować Ci nic do dwóch stówek. Twoja głowa i bezpieczeństwo podczas jazdy jest dla mnie zbyt cenne. Mimo że Ty możesz uważać inaczej i swoją głowę wyceniasz na mniej niż cztery duże pizze, ja osobiście skupiłem się tylko na kaskach, które zapewnią Ci minimalny poziom ochrony. Pierwsza propozycja to I M X F M X zero dwa. Bazowa cena sugerowana to trzysta dwadzieścia dziewięć złotych dla koloru i dwieście dziewięćdziesiąt dla białego lub czarnego. W promocji może uda się dopaść taniej. Skorupa w jednym rozmiarze z ładnie nazwanego poliwęglanu H R S. Jeden rozmiar to delikatna waga, ponieważ jeżeli wybierzesz kask S, będziesz mieć skorupę X L, ale nie ma co oczekiwać za dużo w tej cenie. W środku warstwa E P S u o jednorodnej gęstości w dwóch wielkościach dla poszczególnych rozmiarach dla trochę lepszego dopasowania i wygody. Jeżeli chodzi o komfort, to wyściółka w środku jest i nawet się wypina. Zrobiona z miękkiego i miłego w dotyku poliestru. Nadaje się do prania i dzięki temu kask nie będzie śmierdział. Daszek też jest i pozwala się regulować, co jest dużym plusem. Można go też wymienić. Za wentylację odpowiadają dwa wloty czołowe, jeden wlot szczękowy. Ciepłe powietrze może się wydostać przez aż pięć wlotów w tylnej części kasku. Producent deklaruje wysoki poziom wentylacji i cyrkulacji powietrza, co potwierdzają opinie naszych klientów. Waga tysiąc dwieście pięćdziesiąt gramów to całkiem przyjemny dodatek. Szyja będzie Ci za to wdzięczna. Zapięcie mikrometryczne będzie dawało się łatwo zapinać i rozpinać. Kolejny zawodnik to L S dwa M X cztery trzy siedem Fast Evo. Grafika w cenie trzysta osiemdziesiąt, monokolor trzysta trzydzieści. Tu skorupa to też ładnie nazwany poliwęglan K P A. Dużą przewagą nad tańszym I M X są trzy rozmiary powłoki zewnętrznej. Oddzielnie dla rozmiarów X S S, M L i X L w górę. Dzięki temu, jeżeli jesteś drobnej budowy i śmigasz w rozmiarze S, masz mniejszą skorupę i nie wyglądasz jak kosmonauta. Przyjemna w dotyku poliestrowa wyściółka, którą możesz wyjąć i prać, to mega duża zaleta. Trzy główne wloty powietrza i kilka dodatkowych mniejszych w połączeniu z pięcioma wylotami z tyłu wygląda, jakby miało generować niezły wiatr dookoła głowy. Moim zdaniem jest akceptowalnie i bardzo podobnie jak w przypadku tańszego I M X-a. Największym plusem tego kasku jest jego waga. tysiąc pięćdziesiąt gramów to niezły hit, który sprawia, że plasuje się wśród najlżejszych certyfikowanych kasków w Europie. Zapięcie podwójne D. Następny jest SHOT Furious. Cena zaczyna się od trzystu sześćdziesięciu dziewięciu złotych dla czarnego i białego i trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dla wielokolorowych grafik. Z kuponem na bajamoto pewnie wyrwiesz jeszcze parę procent taniej. Dumnie brzmiący skrót S R S To też nic innego jak zwykły poliwęglan, jak w poprzednich dwóch kaskach. Dwa rozmiary skorupy zewnętrznej i dwa rozmiary E P S-u o tej samej gęstości to średni poziom dopasowania rozmiaru. Lepszy niż w I M X, ale gorszy niż w L S dwa. SHOT posiada certyfikat amerykański D O T, co informuje nas o wysokim poziomie bezpieczeństwa, ale wpływa niekorzystnie na wagę. Dużą zaletą jest hipoalergiczna, w pełni wyjmowana wyściółka. Oznacza to użycie materiałów, które ogranicza ryzyko swędzenia skóry głowy i reakcji alergicznej. Dodatkowy plus za ukształtowanie wyściółki w sposób przyjazny okularnikom. dziewięć wlotów powietrza i siedem wylotów to bycze liczby. I faktycznie jeżdżąc w szocie można poczuć komfort termiczny i niezłą wentylację. Ma regulowany daszek, ma zapięcie D D. Największa jego wada to tysiąc trzysta gramów i średnie wyważenie. Dzięki temu po kilku godzinach jazdy potrafi trochę zmęczyć szyję. Ostatnia, mocno naciągana propozycja to Airoh Wraap. Naciągana dlatego, że jego cena to aż siedemset czterdzieści dziewięć złotych dla koloru pojedynczego i osiemset czterdzieści dziewięć złotych dla grafiki. Wspominam o nim dlatego, że klienci często rozpoczynając poszukiwania z budżetem na poziomie czterech stów, dokładają ostatecznie kilka stów, bo chcą mieć Airoha, chcą mieć ten prestiż, chcą mieć ten komfort. Kto przecież nie chce jeździć w kasku z identycznym logo jak Billy Bolt? Tu mamy do czynienia z poszyciem zewnętrznym już z H R T Thermoplast. W dwóch rozmiarach skorupy, jednym dla rozmiarów X S, S i M, drugim dla rozmiarów L do X X L. Kolejna warstwa odpowiedzialna za bezpieczeństwo także ma wyższy poziom niż w poprzednich kaskach. Tutaj mamy już E P S o zróżnicowanej gęstości dla jeszcze lepszej absorpcji uderzeń. Zaraz po niezłym poziomie ochrony największym plusem Airoha są jego grafiki. Malowania narysowane są przez mega dobrych projektantów, są zawsze świeże i pozwalają się fajnie wyróżnić. Dobrze wpisuje się to przecież w naszą ulubioną zasadę. Co się nie dojedzie, to się dowygląda. Komfort ma zapewnić anatomiczna wyściółka z hipoalergicznego, chłonnego i oddychającego materiału Sanitized. Tutaj też to jest lepsze rozwiązanie niż u poprzedników, ale pamiętajmy, że cena to też dwa razy więcej. Wnętrze oczywiście w całości wyjmowane i nadające się do prania. Wydajna wentylacja zrealizowana przez wloty przednie, wloty twarzowe i wyloty zlokalizowane z tyłu naprawdę działa i zapewnia niezły komfort. Waga tysiąc dwieście sześćdziesiąt gramów w górę też nie jest najniższa, ale kask Wraap jest naprawdę fajnie wyważony i nie czuć aż tego tak mocno na głowie. Zapięcie standardowe podwójne D. Na Wrapie kończymy. Przedstawiliśmy Wam cztery naszym zdaniem najciekawsze i najlepiej dopasowane do swojej ceny kaski, które zagwarantują podstawowy poziom ochrony głowy. Jednocześnie nie doprowadzą do jej ugotowania przez kiepską wentylację, czy też urwania przez masakryczne wyważenie. Podsumowując, głowa to ważny element naszego życia i niektórym od czasu do czasu się przydaje, dlatego wypada o nią zadbać.
Tymczasem subskrybuj kanał bajamoto, koniecznie z dzwoneczkiem, wbijaj na nasze social media, obserwuj nas na Facebooku, obserwuj nas na Instagramie. Zapraszamy Cię też na naszą stronę. I trzymaj gaz!